Teraz przed Państwem na scenie absolutny debiutant, Jędruś, bo takie imię nosi, tak podał w kwestionariuszu. Przyjechał do nas z... Skąd przyjechałeś, Jędrusiu?
Z Ciechanowa. <laughs> Z Ciechanowa przyjechałem.
Brawa! A powiedz mi, Jędrusiu, co dzisiaj nam tutaj zaśpiewasz?
Piosenkę o konstytucji wam zaśpiewam. Zaśpiewam tutaj.
Zatem piosenka o konstytucji. Przed Państwem Jędruś.
Konstytucja, konstytucja, konstytucja ważna jest. Konstytucja, konstytucja, konstytucja ważna jest. Konstytucję, konstytucję w pupie to od teraz mam, bo w Brukseli powiedzieli, byśmy w tyłku gdzieś ją mieli. Teraz taki z Unii słychać głos, że unijne dyrektywy są. Słuchać tego, co powiedzą tam. I dlatego konstytucję w tyłku już ją mam.
Bardzo dziękujemy, Jędrusiu, bardzo dziękujemy. Gorące brawa. Usiądź, Jędrusiu, tu z boku na scenie, odpocznij sobie. Naszym zdaniem Jędruś zaśpiewał bardzo ładnie, a nasze jury jest pod wielkim wrażeniem przesłania, które piosenka Jędrusia niosła. Bardzo piękne wykonanie i bardzo piękna treść. Widać, ile siły i zaangażowania kosztowało Jędrusia to brawurowe wykonanie. Koledzy jurorzy z pewnością zgodzą się ze mną, że ta piosenka w wykonaniu Jędrusia powinna zostać hymnem naszej organizacji Postępowej Iustitutki na rzecz okupacji Polski. Jeszcze raz gorące brawa dla Jędrusia.